Świat kryptowalut jest pełen niebezpieczeństw, więc jak ich uniknąć? Ja jestem Tomek i witam Was w świecie krypto. A dzisiaj powiem Wam, jak zmniejszyć ryzyko utraty kryptowalut. Oto moja krótka lista, którą sporządziłem dla Was, by zwiększyć Wasze bezpieczeństwo z kryptowalutami. Po pierwsze, uważaj na strony wyłudzające informacje. Niezależnie od tego, czy korzystasz z konta na giełdzie, czy portfela online, upewnij się, że logujesz się na właściwy adres, bo może nas to bardzo dużo kosztować. Po drugie, używaj witryn wirtualnych z ważnym certyfikatem H T T P S. Większość legalnych stron używa szyfrowanych danych w tym protokole. Po trzecie, korzystaj z bezpiecznej sieci połączeń Wi-Fi. Nigdy nie łącz się ze swoim portfelem internetowym, kontem na giełdzie lub inną stroną, na której masz swoje coiny, bo możemy w taki sposób stracić nasze coiny, bo, bo ktoś się może na przykład połączyć przez inną sieć Wi-Fi i po prostu do, dorwać się do naszego portfela i nam skraść wszystkie coiny. Po czwarte, nie przechowuj wszystkich swoich kryptowalut w jednym miejscu. Rozdziel swoje fundusze, na przykład na różne portfele. Jeśli chodzi o internetowe, może być to Exodus, Atomic Wallet, Trust Wallet. A jeśli chodzi o portfele takie zewnętrzne, no to mamy oczywiście Ledgera albo Trezora. Piąte. Zawsze chroń swoje konta za pomocą dwa F dwa, inaczej Google Authenticatora. Wybierz uwierzytelnienie dwuskładnikowe za pomocą oprogramowania lub sprzętu. To pewniejsze jest oczywiście niż S M S albo potwierdzenie mailowe. Szóste. Jeśli posiadasz stały adres I P, używaj go dla własnego bezpieczeństwa. Siódme. Pamiętaj, należy upewnić się, że dwukrotnie sprawdziłeś adres i klucze publiczne przy transakcjach. Ostatnie. Stosuj środki bezpieczeństwa, o których może, z którymi możesz sobie sam poradzić. Pamiętajcie, to bardzo ważne. To by taka po prostu podstawowa lista, która Wam pomoże bezpieczeństw-, bezpiecznie przechowywać swoje kryptowaluty. Jeśli materiał był dla Was przydatny, pamiętajcie, dajcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. To pomoże w tym, żeby nasz kanał dalej się rozwijał. Do zobaczenia w kolejnym wideo z serii o kryptowalutach.